To jak już jestem w tak ciekawym miejscu, to dzisiaj dzwoniłem do swojego kolegi dowiedzieć się, jak tam na wojnie, bo nie mam czasu przeglądać mediów społecznościowych. Mam dużo swojej tak zwanej roboty. A przy okazji będę Wam pokazywał stary stadion. Również robię to dla siebie i dla kolejnego pokolenia. Ten klub nigdy nie miał szczęścia, bo to był robotniczy klub sportowy, a nie tak jak Legia, to był wojskowy klub, znaczy to jest wojskowy klub, czy był wojskowy klub, Gwardia to był klub milicyjny, a ten robotniczy klub, no cóż, wyglądał zawsze słabo. Choć bieżnia była chyba wtedy jedna z najlepszych w Polsce, znaczy w Polsce, w Warszawie, no ale do lekkoatletyki się większość ludzi nie garnęła. Kluby takie jak Gwardia czy Legia, głównie sporty siłowe, judo, boks, czy oczywiście piłka nożna. No ale miałem o czymś innym opowiadać, ale skupiłem się znowu na... Zakręcił mnie ten napis RKS, Robotniczy Klub Sportowy. Ma tu ławki, wejścia, przeszłość. I proszę bardzo, jeszcze mamy rok 2025, a tu się nic nie dzieje. Ogrodzili i może za jakiś czas coś z tym w końcu zrobią. Albo i nie. Albo będzie stał i gnił. Na kłódeczki to i to je? No nie, no to może skorzystam z tojtoja. Za parę złotych, a nie za 650 tysięcy. Widzę, że mnie będzie zawsze, jak do Warszawy już będę przyjeżdżał, będzie mnie prześladować kibel za 650 tysięcy złotych. Szczególnie, że dzisiaj widziałem takie miejsca, które po prostu wstyd, że nikt o nie nie dba. Ale to w innych shortach wam je przedstawię.